W parku na ławce w zwyczajny dzień. Środa czy piątek, nieważne to. Ważne, że siedział tam pewien gość. Starszy pan, który powiedział wprost:
Dobra, czekaj, czekaj. Chwila, chwila.
Ale co, co mam filmować? W sensie...
Tu, tutaj, tutaj, tutaj.
Okej, czekaj.
czy wy na zbiórkę idziecie, chłopaki? Szkoda, że młody nie jestem już, bo moje zbiórki tak wyglądały. Granat, pistolet, na twarzy kurz. Wam to zabawne się dzisiaj wydaje, lecz nas prawdziwa ścinała śmierć. Jakże zazdroszczę wam tej zabawy. I odszedł laskę, dzierżąc jak miecz. Czy wy na zbiórkę idziecie, chłopaki? Szkoda, że młody nie jestem już, bo moje zbiórki tak wyglądały. Granat, pistolet, na twarzy kurz. Wspomnienia tamtych dzielnych harcerzy ciągle są żywe, każdy je zna. Nie ma harcerza, co nie zna wieży. To symbol, który w pamięci trwa. Czy wy na zbiórkę idziecie, chłopaki?
Śmiało. Chodźcie.
Coś bym wszamał!
Hmm, no to skoczmy na kepsa. Hmm, ale duży kebab. Bierzemy go.
Chodźmy! Ej, panowie! Stop! Musimy ściągnąć owiwkę z niego! Aluminium!
Z tyłu ma. Z tyłu!
Tu jest.
Dobra, dobra. Folia aluminiowa!
Ściągaj. Ściągnij.
O, ale sosiwo! No, widzicie, panowie?
Ludzie.
Ale duży kebab!
Takiego kebaba to nigdy nie jadłem.
Robi wrażenie.
Jeszcze jak.
Ma kogoś by się przydał.
Nasze spadochrony. Najlepsze do wyskoczenia na kepsa.
Brawo!
Nie wiedziałem, czego to.
Widzę, że jest panu ciężko na sercu. Proszę posłuchać kolegi.
Oto nasz najlepszy spadochron. Testowany y, dziewięć na dziesięć, dziesięć na dziewięć y, spadochroniarzy poleca, w tym jeden niestety nie, do, nie dotarł do nas. Bardzo dobry, y, tylko dziesięć osób testowało. Przypad, przypadek śmiertelny tylko w jednym procencie. Zaprezentuj, pokaż.
Proszę zobaczyć, najnowsze spadochrony. Działają automatycznie, całkiem automatycznie.
Dobry, wielki, idealny na kogoś.
To tyle, cena dwadzieścia tysięcy.
Brawo!
E, uwielbiam malować na plaży, ale moje farby zawsze się topią. Czy jest mi ktoś w stanie pomóc?
Spójrz na mój, mój malunek. Mimo mega wysokich temperatur wygląda jak świeżo namalowany. Składa się z dziewięćdziesięciu dziewięciu procent z przeżutych harcerskich szyszek. Potwierdzone naukowo.
Brawo!
Masz dosyć szkoły. Masz dosyć wstawania rano. Chcesz upragnionych wakacji? Jeśli tak, to trafiłeś idealnie. Pomagamy takim jak ty. Zamykamy szkołę i pozbywamy się bez śladu nauczycieli. Wszystko oczywiście legalnie. Co najmniej rok <laughs> wakacji, jeszcze dłużej bez nauczycieli. Dzwoń pod numer dziewięćset jedenaście sto dwanaście dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Jeste, jesteśmy też na ulicy Czarna sześćdziesiąt dziewięć. Do widzenia.
Brawo!
Sąsiad, patrz, jakiego nowego Passata kupiłeś! Czy sąsiad znowu wkurza cię nowym autem? Spraw sobie choinkę. Można ją przystroić. Wszystko pięknie wygląda. Nie jest droga, jedynie sto pięćdziesiąt złotych. Oraz jest gadająca.
Sąsiad, pa, choinkę sobie kupił.
Zawsze zdziwi się sąsiada.
Lepsza od ciebie.
Dzwońcie. Dziękujemy.
Brawo!
Witamy! Nasza, nasza firma produkuje wielofunkcyjne piżamy. Jedną z, pierwszą z ich zalet jest zagłuszanie, zagłuszanie głośnych dźwięków, wydając, które wydają wasi przyjaciele. Widzą Państwo, on nic nie słyszy, śpi sobie błogo. Drugą z funkcji jest e, ukryty gadżet, ale potrzebujemy kolegę obudzić. Kolego, wstawaj.
Taka dobra, że nie da się wybudzić.
Wi- widzą Państwo, trudno go by było wybudzić. A więc następną z nich zalet jest gaz pieprzowy ukryty, ukryty w rękawie. Pomaga, jeśli ktoś podczas nocnej przechadzki po parku zacznie, chce, chce was zaatakować.
Szkoda, że młody nie jestem już.
bo moje zbiórki tak wyglądały. Granat, pistolet, na twarzy kurz. Nie wiem, czy ktoś z was zdolny dziś byłby na poświęcenie, jak ludzie ci. Więc niech choć będzie dobrym człowiekiem na świecie, który jest taki zły. Czy wy na zbiórkę idziecie, chłopaki? Szkoda, że młody nie jestem już, bo moje zbiórki tak wyglądały.
Musimy zwiększyć prędkość.
Granat, pistolet, na twarzy kurz. Czy wy na zbiórkę idziecie, chłopaki? Szkoda, że młody nie jestem już, bo moje zbiórki tak wyglądały. Granat, pistolet, na twarzy kurz.
Trenujemy, trenujemy.
Późno już, otwiera się noc, syn podchodzi do drzwi. Na palcach jak kot nadchodzi czas ucieczki na aut.
No co, co już pokazujecie? Myślałem, że wam obnażę.
Gdy kolejny mój dzień wspomnieniem się stał, jaki był ten dzień, co darował, co wziął. Czy mnie wyniósł pod niebo, czy zrzucił na dno? Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie? Czy był tylko nadzieją na dobre i złe? Łagodny mrok zasłania mi twarz, jakby przeczuł, że chcę być sobą. Chociaż raz nie skarżę się, że mam to, co mam, że przegrałem coś znów i jestem tu sam. Jaki był ten dzień, co darował, co wziął. Czy mnie wyniósł pod niebo, czy zrzucił na dno? Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie? Czy był tylko nadzieją na dobre i złe?
Miliony gwiazd ze snu budzi cię, swe promienie ci ślą, więc chciej przyjąć je. Miniony dzień z uszu nieba wrót, niech popłynie melodia z księżycowych nut. Jaki był ten dzień, co darował, co wziął, czy mnie wyniósł pod niebo, czy zrzucił na dno? Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie? Czy był tylko nadzieją na dobre i złe? Jaki był ten dzień, co darował, co wziął? Czy mnie wyniósł pod niebo, czy zrzucił na dno? Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie? Czy był tylko nadzieją na dobre i złe?